No tak, zupełnie dwie różne połowy meczu. No czasem tak bywa, że, że zawodnicy, którzy no, może nie mają takiej kompletnej rozgrzewki, gorzej wchodzą w tą drugą połowę. No ale oczywiście ja się wcale nie tłumaczę. No, przegraliśmy mecz i na pewno jest to spory materiał do, do analizy. Zostało nam dwa tygodnie i, no i po prostu będziemy dalej pracować i, i że tak powiem, no, wyciągać wnioski cały czas, jak to powiedzieć, wyciągamy i z gier treningowych, i, i z treningów, i z meczów kontrolnych. No i musimy to czynić dalej, tak żeby poprawiać naszą grę, a na pewno widać, że jeszcze mamy trochę do poprawy.
To już jest ta kadra, którą ujrzymy w lidze, czy jeszcze coś testujecie, jeszcze pan szuka wzmocnień na jakieś pozycje?
Nie no, raczej, raczej to już będą ci zawodnicy, których wyselekcjonowaliśmy, którzy zostaną u nas w Siarce na, ten, na tą rundę. Być może może coś się jeszcze wydarzyć, nie wiadomo, różnie to w życiu bywa, ale raczej nie przewidujemy. To jest ta grupa, która, która z nami zostanie.
Ma już pan zarys jakiejś pierwszej jedenastki, bo dużo pan testuje, próbuje różnych ustawień, nawet tak osobowo patrząc na te sparingi, ciężko, ciężko coś wywnioskować, jak pan by się do tego odniósł.
No tak, no pewne są po prostu też układy i pewne zachowania zawodników, które też chcemy sprawdzać, zarówno przy stałych fragmentach, tak jak dzisiaj też próbowaliśmy trochę innego ustawienia, co no, przyniosło naszym przeciwnikom bramkę, jeśli chodzi o stały fragment, o rzut rożny. Też zawodników też próbuję na innych pozycjach. No i po to są też gry kontrolne, prawda? I po to są, po to są treningi, żeby wyciągać wnioski, żeby właśnie zobaczyć zawodników też na innych pozycjach nawet i, i przy stałych fragmentach, czy w ustawieniu w strefie, czy w rzucie wolnym, czy przy rzutach rożnych.
Mało strzelamy troszkę tych bramek. Martwi to pana w jakiś sposób? Czy to właśnie wynika też z tego, że dużo po prostu jest zmian, dużo, dużo różnych prób?
No, nie ukrywam, że na pewno cieszy mnie to, że w ogóle tworzymy sytuację, szczególnie w pierwszej połowie tworzyliśmy sytuację i że dochodzi, i dochodzimy do nich. No na razie akurat tak się składa, że zdaję sobie z tego sprawę, że nie strzelamy bramek tyle, ile byśmy chcieli. Ale no ja cały czas podkreślam, że mimo wszystko te gry kontrolne, a mecze mistrzowskie to są dwa różne światy i, i na pewno no, myślę, że wierzę w to, że będzie inaczej w lidze.
Właśnie, jeszcze dwa tygodnie macie, co będziecie w tym czasie robić, jak ta praca będzie wyglądać?
No zakończyliśmy teraz takie krótkie zgrupowanie, które mieliśmy w Przybysławicach, w Dworze i w Klimontowie, na boiskach Klimontowianki. Teraz będziemy mieli kilka dni wolnego. No i pozostał nam jeden sparring, który rozegramy za tydzień w Tarnobrzegu z Koroną i już, jakby to powiedzieć, no jesteśmy w mikrocyklu startowym, ponieważ w środę zaraz gramy mecz w Pucharze Polski z Gryfem. No i potem już mamy co kilka dni Mecze ligowe, bo mamy właśnie Wisłę, potem gramy z Jutrzenką i z Sokołem Sieniawa i to będą mecze co trzy cztery dni.
Jeżeli chodzi o kadrę, to, to generalnie jesteśmy, można powiedzieć, już na finiszu. Może się jeszcze, jeszcze ewentualnie wydarzyć jakieś, jakieś jedno wzmocnienie, ale, ale tutaj jeszcze jakieś ostateczne decyzje nie zapadły. No w, w gruncie rzeczy myślę, myślę, że ilościowo i, i jakościowo jest, jest, jest nieźle. No wiadomo, teraz sparingi i, i dużo, dużo różnych opcji sprawdzanych, także, także ogólnie, że będziemy, będziemy z tego jakieś tam wnioski wyciągać i, i na ligę już powinniśmy być gotowi z, z takim optymalnym ustawieniem.
Właśnie patrząc na te jedenastki, które grają, bo dużo się zmienia, chyba będzie bardziej doświadczony zespół, mniej tych młodzieżowców może być w jedenastce. To był wasz cel, żeby tak troszkę postawić na doświadczenie?
To znaczy tak, no jeżeli chodzi tutaj o, o, o tą wyjściową jedenastkę, to, to, to rzeczywiście jest, jest ogólnie grupa zawodników mocno doświadczonych i, i ta proporcja może troszeczkę zmienić, ale jeżeli chodzi, patrz, yy, spoglądając już na, na jakby całą kadrę, to, to ogólnie rzecz biorąc yy, ciągle mamy tutaj bardzo mocną grupę utalentowanych młodych zawodników. Yy, udało się też jeszcze teraz ściągnąć prawego obrońcę, który spokojnie może zagrać też na lewej, który, który też jest dwa lata młodzieżowcem i w tej chwili bardzo dobrze wygląda, także, także ogólnie rzecz biorąc myślę, że na wielu pozycjach mamy młodzieżowców. Troszeczkę mamy inną, inną teraz, yy, można powiedzieć, strukturę, bo wcześniej, wcześniej o pozycję walczyli młodzieżowcy, dzisiaj, dzisiaj ta kadra jest tak zbudowana, że, że na pozycji w większości jest i senior, i młodzieżowiec, także, także to też nam da pole manewru w przypadku yy, ustawiania yy, wyjściowej jedenastki.
No właśnie, czyli nie tylko myślicie o wyniku, ale też w stronę tego Pro Junior dalej będziecie chyba troszkę patrzeć, no bo to jednak są jakieś tam finanse dla klubu.
Znaczy tak, no wszystko zależy od tego, jaki, jaki cel, cel będziemy chcieli osiągnąć. Na pewno jeżeli, jeżeli tutaj chcielibyśmy się włączyć w walkę o, o te najwyższe cele, to wiadomo, że, że, że ta kadra musi, musi być jakby inaczej kształtowana. Jeżeli, jeżeli, jeżeli załóżmy tej szansy jakiejś tam większej nie będzie, no to wtedy wiadomo, że też mamy tutaj spore zaplecze, jeżeli chodzi o młodych zawodników. I to jest też grupa większości zawodników, którzy, którzy generalnie już grała w seniorach i, i ma nawet tutaj przeszłość drugoligową, także, także ogólnie rzecz biorąc myślę, że to jakość oprócz tych seniorów to, to, to i młodzieżowcy mogą dać.
Czyli można powiedzieć, pierwsze parę kolejek tak naprawdę chyba bardziej nam powie, o co będziemy grać i jak to może wyglądać.
Znaczy tak, wiadomo, dzisiaj, dzisiaj sparingi, bardzo mocno pracujemy, powiem szczerze, że Siarka od, od, od dawien dawna aż tak mocno nie pracowała, także, także to też trochę się odbija, tutaj można powiedzieć na tym, że, że te wyniki nie są może jakieś imponujące. A dwa, że też, też tutaj praktycznie w każdym sparingu gramy, gramy dwoma jedenastkami i, i ci zawodnicy są w gruncie rzeczy podzieleni, także, także czekamy na ligę, mecze mistrzowskie to jest, to jest inny poziom, wiadomo, i, i koncentracji, i rywalizacji, i tam można powiedzieć walczymy o punkty, także, także tutaj jakby po pierwszych kolejkach na pewno będziemy mądrzejsi i, i ogólnie rzecz biorąc będziemy, będziemy no, w stanie wtedy dopiero ocenić po prostu, na ile ta praca i, i te wzmocnienia dały, dały skutek.
Panie prezesie, czy nie obawia się prezes o siłę ataku w naszej drużynie? Zostało nam ci sami napastnicy. Można powiedzieć, że w sparingach jakoś też wy...
No nie ma, nie strzelamy dużo.
nie strzelamy za wiele. Czy...
Znaczy tak, jeżeli chodzi tutaj, no, można powiedzieć o siłę ofensywną, ona, ona jest taka dość, dość jak na trzecią ligę mocna, tak? Mamy trzech napastników, dwóch seniorów, jednego młodzieżowca i to są zawodnicy, którzy, którzy no, w przeszłości sprawdzali się i nawet, nawet i w siarce, tak? Także to nie jest tak, że po prostu są to zawodnicy, którzy, którzy ogólnie rzecz biorąc, no, załóżmy to, że dzisiaj, dzisiaj generalnie jeszcze, jeszcze tej jakości nie ma, to, to za chwilę, że ona nie przyjdzie, także, także ogólnie rzecz biorąc tutaj no obawa pewnie jest pewnie w każdej formacji, to nie tylko w, w ataku. Napastników się rozlicza generalnie wtedy, wtedy kiedy jest liga i, i, i z tego, co ewentualnie zostanie wykreowane, także tutaj jeżeli chodzi o siłę ofensywnej też bardzo mocno decyduje środek pola ofensywnie i też, też ogólnie skrzydła, które generalnie po prostu muszą tą piłkę dostarczyć i, i wykreować coś, także tutaj powiem szczerze, na dzień dzisiejszy mówię, my w tych sparingach mówię też, też mówię, gramy, gramy różnymi opcjami, dlatego tych, ogólnie tych sytuacji takich mocno klarownych jest, jest mniej, także, także na dzień dzisiejszy yy, ja, nasi napastnicy mają kredyt zaufania, zobaczymy jak to, jak to generalnie yy, wszystko w lidze się okaże, ale, ale myślę, że stać ich na pewno na to, żeby, żeby po prostu bramki strzelać i, i na to liczymy.
A jakieś kontuzje? Nie obawia się prezes tutaj, bo Adrian Gębalski zaleczył. Teraz wraca do formy na pewno i czy nie ma obawy po prostu, czy mu się to gdzieś za chwilę znowu nie...
Tak, znaczy na pewno tak, jeżeli chodzi o, o napastników, no to wiadomo, że, że tutaj jeżeli chodzi o, o jakość piłkarską Adriana Gębalskiego, tym bardziej na poziomie trzeciej ligi się nie obawiam, ale wiadomo, że, że ta obawa o fizyczność była, bo, bo ta kontuzja była poważna na wiosnę. Dzisiaj, dzisiaj po tak ciężkim okresie, jeżeli on po prostu był w stanie go przejść bez, bez urazu i bez odnowienia kontuzji, to myślę, że, że nie powinno to jakby ten problem pojawić się w lidze. A jeżeli będzie zdrowy, to myślę, myślę, że tutaj będziemy mieli z niego spory pożytek. No na dzień dzisiejszy w tym okresie przygotowawczym nie było jakichś, jakichś większych urazów. W tej chwili mieliśmy dzisiaj dwie absencje, takie można powiedzieć zmęczeniowe. To jest, to jest Mateusz Janeczko i, i Bartek Sulkowski, także ogólnie rzecz biorąc dzisiaj dla bezpieczeństwa po prostu odpuściliśmy, żeby, żeby dzisiaj zagrali, ale, ale na ligę będą, myślę, że gotowi. Zresztą teraz drużyna jest po okresie, można powiedzieć, takim raz, że mocnej pracy, po, po zgrupowaniu, także dzisiaj kończymy ten, ten etap już można powiedzieć e, przygotowań. W tej chwili drużyna dostanie parę dni wolnego i później, później wracamy już, już na, no, na ten ostatni moment, żeby, żeby po prostu do ligi już, już jakąś tam świeżość złapać.
Takim dobrym sprawdzianem to chyba będzie ta gra w pucharze.
No na pewno też, też tutaj nie ukrywam, że, że Bierzemy puchar na poważnie, także jedziemy, jedziemy do Wejherowa po to, żeby wygrać i, i tam też po prostu to będzie taki ostatni sprawdzian przed ligą, żeby już można powiedzieć wyjść taką optymalną jedenastką i, i tutaj powiem szczerze, no został nam tydzień, praktycznie półtorej do pucharu i, i myślę, że, że, że drużyna powinna już na puchar być tutaj gotowa.